No hej, w jaki sposób gotuję ziemniaki? Pewnie każdy powie, no gotować ziemniaki, no to co? Wstawić, posolić, woda, no i się gotują. Ale są dwie metody. Gotowanie ziemniaków typowo we wodzie, chyba najbardziej popularny na całym świecie, a ja w sposób zdrowszy gotuję ziemniaki, które bardziej trzymają swój smak, czyli gotowanie ziemniaków na tak zwanej parze. Do tego potrzebujemy garnek przystosowany do gotowania na parze, czyli jest to garnek dwuczęściowy, który zawiera garnek, w którym jest woda. Do tego leję dwa, dwa i pół takie garnuszki wody. Do tego jest drugi garnek taki z dziurami. Wkładam obrane ziemniaczki. Ja je kroję duże na cztery, małe na dwa i wstawiam. Jak zaczną się gotować, to wstawiam na minutnik na dwadzieścia minut i dopiero zaczynam je solić. Czasami dodaję, jak mam taką przyprawę do ziemniaków. No i tak około trzydziestu pięciu minut od w sumie wstawienia są ziemniaczki. O wiele lepsze, polecam. A i tu można warzywa gotować na parze, mięso i tym podobne. Podobny garnek mam do makaronu. Miłej niedzieli, mi, miłego Trzech Króli. No i teraz te ziemniaczki wstawiamy. Przykrywamy pokrywką.